Powieści z tysiąca i jednej nocy. Historia o przeobrażonym Sidi Numanie. Czyta Beata Joanna Siniuto. Rozdział pierwszy. W Bagdadzie żył młody człowiek, Sidi Numan zwany, cnotliwy i cichy. Rodzice zostawili mu dom i majątek znaczny. Żył jednak w spokojnym odosobnieniu, nie znajdując przyjemności w zwykle poszukiwanych przez młodzież rozrywkach. Wkrótce jednak uprzykrzyła mu się samotność i postanowił się ożenić. Długo przecież ociągał się z wyborem, bo w tym kraju kobiety i dziewczęta ukazują się pod gęstą zasłoną i mężczyzna dopiero w chwili odbieranego od kadiego błogosławieństwa, w chwili zaślubin, twarz oblubienicy swojej ogląda. Twarz i oczy są zwierciadłem duszy, mówił sam do siebie. Chociaż do piękności zewnętrznej tak wielce wagi nie przyjmuję, to przecież rado bym przed zrobionym wyborem przekonać się, czy te rysy zdradzają uprzejme i miłe usposobienie, czy może przeciwnie, próżności lub innych wstrętnych uczuć są znamieniem. Nareszcie wybrał panienkę, powszechnie za piękną uznaną, jakkolwiek jej sam nigdy bez zasłony nie widział. Przypuszczał, że gdyby miała coś odpychającego w powierzchowności, sława jej urody nie byłaby tak głośną. Gdy po zaślubinach i po uczcie weselnej wprowadził pannę młodą do swojego domu i po raz pierwszy ujrzał ją bez zasłony, przekonał się, że była istotnie tak piękną, jak mówiono, a może piękniejszą jeszcze. Jednakże nie był całym sercem szczęśliwy. Oczy jej i czoło były piękne, nos regularny, usta śliczniutkie, ząbki bielutkie jak perłowa koncha, broda łagodnie zaokrąglona, policzki świeże i pełne. A przecież coś takiego w ogólnym wyrazie twarzy było, co go jakąś nieokreśloną trwogą napełniało. Sam sobie to wyrzucał, starając się zwalczyć swój przesąd i o ile tylko mógł, najserdeczniejszym względem niej tego wieczoru i następnego ranka się okazywał. Koło południa, po załatwieniu spraw i zajęć swoich, udał się do jadalnego pokoju, w którym stół był już nakryty. Przyniesiono potrawy, lecz żony nie było i długo się nie zjawiła, chociaż prosić jej kazał. Nareszcie weszła. Sidi Numan nie robił jej wyrzutów za to spóźnienie, tylko zaraz siedli do stołu wieloma potrawami zastawionego. Na pierwszym półmisku był ryż. Sidi Numan wziął łyżkę i jadł. Lecz Amina, jego żona, wyjęła sobie maleńką łyżeczkę jakby dla lalki. Wzięła nią jedno ziarnko ryżu i położyła je na swoim talerzu. Równie małym nożykiem podzieliła je na cztery części i jadła wolno, biorąc łyżeczką kawałeczek po kawałeczku.
Sidi Numan, widząc to, zdumienie swoje wyraził. Droga Amino, zapytał, czy u twoich rodziców w ten sposób ryż jadają? A może chcesz mnie przekonać o swym małym apetycie? Spodziewam się, że tego przecież z oszczędności nie robisz. Dzięki Bogu stać mnie na dobry byt, chociaż nie należę do najbogatszych ludzi w Bagdadzie. Weź więc, droga Aminko, tę oto łyżkę i najedz się do syta. Mówiąc to żartobliwie i wesoło, porządną, dużą łyżkę jej podał. Amina spojrzała na niego jakimś roztargnionym wzrokiem, spokojnie łyżkę odłożyła na bok, nie rzekła ani słowa i dalej zwolna swoją maleńką łyżeczką jadła, tak jak poprzednio. Zdawać się mogło, że męża swojego nie zrozumiała. Innych potraw nie tknęła wcale. Może zjadła dobre śniadanie? Pomyślał Sidi Numan. I dlatego jeść obiadu nie mogła. Może jej rodzice umiarkowanie zalecili. Ona przesadza miarę posłuszeństwa w naiwności panieńskiej. A może zbyt nieoswojona z nowym stanowiskiem pani domu, tęskni do swoich i dlatego jeść nie ma ochoty. Nic jej więc nie wymawiał i jakby nic nie zaszło, z dawną względem niej serdeczną zachowywał się uprzejmością. Przy wieczerzy jednak to samo powtórzyło się znowu, jako też nazajutrz przy śniadaniu. Ze smutkiem zauważył to Sidi Numan, widząc, że niepodobna, by jej to, co w obecności jego jadła, do życia wystarczyć mogło. Musiała się więc potajemnie w kuchni najadać, lub też tkwiła w tym wszystkim jakaś tajemnica. Brak jej zaufania bolał go najbardziej, jednak ukrywał swoje zmartwienie, mając nadzieję, że się to w przyszłości odmieni. Rozdział drugi. W kilka tygodni potem Sidi Numan leżał w łóżku, nie mogąc usnąć. Zachowywał się jednak cicho, by nie zbudzić żony. O północy wstała Amina i ubrała się po cichutku. Sidi Numan widział, że często spoglądała ku niemu, chcąc się przekonać, czy śpi. Więc żeby się nie zdradzić, udawał śpiącego, od czasu do czasu patrząc przez przymknięte powieki. Ubrawszy się zupełnie, wymknęła się z sypialnego pokoju. Sidi Numan zaciekawił się, gdzie też pójść mogła. Prędko się zatem podniósł, płaszcz na ramiona zarzucił i wybiegł za nią. Widział, że bramą na ulicę wyszła i szedł trop w trop za nią, ścigając ją oczyma. Nareszcie zniknęła przy drzwiach cmentarnych. Uchylił te drzwi lekko zamknięte, by spojrzeć, co się dzieje.
Jakież było jego zdumienie, gdy ją nad grobem siedzącą spostrzegł i ujrzał przy niej dziwne jakieś stworzenie, nic a nic do człowieka niepodobne. Było ono co prawda wielkości człowieka, popielatego koloru, ale z długim zwierzęcym pyskiem i długimi, niezmiernie szerokimi ustami. Miałażby się tu sprawdzić owa bajeczka, którą mi niegdyś opowiadano, pomyślał, że istnieją jakieś duchy złośliwe wśród ruin żyjące, które zabitych i wygrzebanych ludzi trupami się żywią. Gulami ich nazywano. Ale ja to opowiadanie uważałem za wymysł trwożliwych wyobraźni. Teraz oto widzę, że takie stworzenie, jak mi opisywano, siedzi przy mojej żonie. Chyba i to się prawdą też okaże, że one ludzi zniewalają do jedzenia trupiego mięsa, by ich potem w podobne sobie istoty przemienić mogły. Tymczasem ów gul z niezmierną szybkością grób rozkopał i wydobył z niego trupa. Przyjaźnie na Aminę kiwnął i oderwawszy paznokciami kawałek mięsa, spożył je z widocznym zadowoleniem. Drugi podał Aminie, która równie zjadała go z chciwością. Przy tym obrzydliwym posiłku śpiesznie rozmawiali z sobą. Sidi Numan stał jednak zbyt daleko, by dosłyszeć cośkolwiek. Zresztą język ich zupełnie obcy mu się wydawał, musiał to być język gulów. Po uczcie na powrót w dół wrzucili trupa i przykryli go ziemią. Zanim ukończyli swoją robotę, Sidi Numan uciekł. Biegł co sił starczyło do domu i położył się, jakby nigdy nic nie zaszło. Amina wkrótce też powróciła, bardzo wesoła. Ucieszyła się, widząc, że mąż śpi, i sama prędko położywszy się, zasnęła. Sen odbiegł jednak z powiek Sidi Numana. Czekał, by przyszła chwila porannej modlitwy, tak był przejęty okropnością rzeczy widzianych ostatniej nocy i wstrętem do swojej żony. Udał się do meczetu. Pacierz poranny odmówił, a następnie błąkał się po przepysznych ogrodach miejskich. Piękność otaczająca go nie zwracała jego uwagi, gdyż zagłębiony w myślach zastanawiał się nad tym, co robić należy. Nie chciał się swoją żoną obejść surowo, nie chciał względem niej użyć przymusu, lecz postanowił dobrocią i przyjaźnią wpłynąć na jej poprawę. Z tym postanowieniem powrócił do domu o obiadowej porze. Amina natychmiast kazała podawać i siadła wraz z mężem do stołu, a jadła znowu ową maleńką łyżeczką. Więc Sidi Numan odezwał się wtedy poważnym, lecz bardzo umiarkowanym, łagodnym głosem.
Czy nie mogłabyś, droga Amino, dla mnie tego uczynić, by jadać jak inni ludzie? Wiem wprawdzie, czemu głodną nie jesteś, ale czy potrawy te nie lepsze są od trupiego ciała, a moje towarzystwo czyż nie wyrówna zdaniem twojem towarzystwu długousznego gula? Zaledwie wymówił te słowa, ognisty rumieniec gniewu oblał twarz jego małżonki. Zmierzyła go strasznym wzrokiem, a usta posiniałe zadrżały konwulsyjnie. Sidi Numan oniemiał z wielkiej bojaźni. Ona zaś porwała szybko szklankę wody, wymówiła nad nią kilka słów i wylała mu ją na twarz. Nędzniku! Zawołała przy tym gwałtownym głosem. Niech ciekawość twoja ukaraną będzie! Stań się psem! Jakoż Sidi Numan w psa przemieniony został. Porwała wtedy kij i tak go biła, tak biła, że o mało nie padł na miejscu. A choć zdołał uciec na dziedziniec, goniła za nim pomimo szybkich jego obrotów, od czasu do czasu ciężkie dostawały mu się razy. Nareszcie zmęczona bieganiem bramę otworzyła, chcąc drzwi schodowe zamknąć. To jej się jednak nie udało, gdyż nieszczęśliwy Sidi Numan pierwej się wyśliznąć potrafił. Dostawszy się na ulicę, chciał krzyczeć, o ratunek wołać, lecz w tej nowej psiej postaci wszystkie podobne usiłowania wyciem tylko i szczekaniem się wydawały. Zwabione tem inne psy zbiegły się i drażniąc gryźć się z nim zaczęły. Naturalnie w walce tej uszczerbek poniósł. Uciekł do budy człowieka sprzedającego gotowane potrawy mięsne i skomląc w kąciku jakimś się ukrył. Psy i tu spokoju mu dać nie chciały, ale człowiek ów zlitował się nad nim i kijem napastników odpędził. Wcale jednak nie miał ochoty przybłąkanego psa zatrzymać. Pies w ogóle zdawał się mu być nieczystym stworzeniem. Jeżeli w przechodzie nawet zaczepił się o niego, zaraz się musiał oczyścić i umyć. By więc sobie tego trudu zaoszczędzić, zaraz z wieczora wypędzić go próbował, lecz Sidi Numan tak pokornie spoglądał, tak głowę ku ziemi schylał, tak smutnie skowyczał, że rozbrojony ten przekupień szepnął sam do siebie. Niechaj przez dzisiejszą noc pozostanie, ale jutro czekają go cięgi, jeżeli dobrowolnie nie odejdzie. Sidi Numan zapamiętał te słowa i gdy następnego ranka człowiek ów wynosił świeżo ugotowane mięsiwo, ruszył ze swego kąta i budę opuścił.
Ponieważ go jednak głód trapił okropny, przyłączył się do gromady psów stojących przed budą i chciwie wyczekujących, by im rzucono jakiś odpadek, co się też od czasu do czasu zdarzało. On w pokornej postawie błagalnie spoglądał jedynie na rzucającego człowieka i dostał za to aż kilka kawałków. Gdy się nasycił, znowu prosząco patrzeć zaczął, by mu właściciel do budy wejść pozwolił. Ale ten porwał kij i zawołał: Spróbuj no tylko wejść, a zobaczysz, co ci się dostanie. Te słowa odebrały mu odwagę, spuścił uszy i ogon i biegł daleko, aż mu buda znikła z oczu i głos łającego człowieka rozwiał się w przestrzeni. Skoro stanął nareszcie i rozejrzał się bojaźliwie, spostrzegł, że jest koło piekarni. Piekarz, wesoły człowiek, stał przed drzwiami i serdecznie się uśmiał z tego psiego przestrachu. Cóż, zawołał, czy ci w domu cięgi dali na obiad? Sidi Numan spojrzał nań i przytakiwał głową. Czyżeś ty taki rozumny, że odpowiadać mi potrafisz? Zawołał piekarz. Masz może apetyt na bułeczkę? Pies w odpowiedzi poufnie się zbliżył i kiwnął twierdząco głową. To tak zdziwiło piekarza, że wziął istotnie bułkę ze sklepu i psu ją podał. Ten jednak zamiast rzucić się łakomo na pożądaną zdobycz, jak to jest zwierzęcym obyczajem, najpierw wdzięcznie na podziękowanie skinął głową, ogonem pokręcił, po czym zwolna dar spożywać zaczął. W końcu usiadł koło piekarza we drzwiach sklepu, wyglądając na ulicę. Tak grzeczny pies podobał się piekarzowi. Pogłaskał go i przynęcił do siebie. Chodź, mówił, wskazując mu miejsce do leżenia. Możesz tu pozostać. A Sidi Numan chętnie u tego uprzejmego człowieka pozostał. Bardzo mu tam się dobrze powodziło. Z rana, w południe i wieczór dostawał talerz jadła, którym by się był będąc nawet w dawnej człowieczej postaci zadowolił. Tym bardziej zaś teraz będąc psem. Słuchał też za to swojego pana i służył mu wiernie. Rozumiejąc wszystko, nawet to, co sam do siebie mówił niekiedy, i z dobrej woli spełniał jego usługi, których się od pospolitego psa spodziewać nie można było. Pan jego polubił go niezmiernie i ciągle trzymał przy sobie. Warunki życia, w których Sidi Numan znajdował się obecnie, byłyby dla innych psów godne zazdrości. Ale on, pomimo dobroci swojego pana, czuł się bardzo nieszczęśliwym i pragnął gorąco do dawnej swej postaci wrócić. Ponieważ mu jednak jako psu na mowie zbywało, nie mógł się z ludźmi co do swojego stanu porozumieć. Rozdział trzeci.
Pewnego dnia zdarzyło się, że kobieta, płacąc za kupiony chleb u piekarza, zapłaciła fałszywym pieniądzem. Pieniądz to fałszywy, rzekł piekarz. Dobra kobieto, inny dać musicie. Kobieta utrzymywała, że się myli i koniecznie chciała, by jej monetę przyjął. Ach Boże! Zawołał piekarz niechętnie. Rzecz jest tak widoczna, że pies by się nie dał oszukać. Zaledwie wymówił te słowa, gdy pies wskoczył na stół, kiwał łbem, przytakując swemu panu. Ten zmieszał wraz z innymi pieniędzmi fałszywą sztukę i zawołał do niego. Chodź tu i poznaj fałszywe grosze. Sidi Numan, który dawniej dobrze się znał na pieniądzach, od razu poznał fałszywą monetę i łapą ją na bok odsunął. Po czym spojrzał na swojego pana, pytając się niejako wzrokiem, czy wybrał dobrze. Piekarz zadziwił się niezmiernie dowcipem jego, pogłaskał go i rzekł. No i cóż wy na to, dobra kobieto? Kobieta niemniej tem uderzona śpiesznie sfałszowany pieniądz na inny zamieniła. Ha! Skoro pies wasz tak twierdzi, musi to być prawdą, rzekła. I gdy wyszła, wszystkim spotkanym na ulicy znajomym o tym psie nadzwyczajnym rozpowiadała. Piekarz również opowiadał swoim sąsiadom, którzy z naocznej próby koniecznie o tym przekonać się chcieli. Jemu się zawsze udało słusznie wybrać i rozróżnić każdą fałszywą monetę wraz z innymi zmieszaną. Od tego dnia sklep piekarza był zawsze przepełniony. Gdy się wieść o zmyślnym psie po całym mieście rozeszła, każdy chciał się osobiście mu przypatrzyć. Żaden piekarz na świecie nie miał tylu kupujących, ilu ten ich zyskał w krótkim czasie. Z pieczywem trudno mu było nadążyć. Piec nigdy nie wystygał, trzeba było dwa inne postawić jeszcze, a i tak zaspokoić nie mógł wszystkich żądań. Tylu się znalazło ciekawych, którzy figle psa zobaczyć chcieli. Nieszczęśliwy pies od samego rana do późnego wieczora musiał być zajętym. Siedział na stole i odróżniał dobro od fałszywych pieniędzy. Niejeden usiłował zwabić go do siebie lub też gwałtem z piekarni go wynieść. Sidi Numan wprawdzie coraz goręcej pragnął do ludzkiej postaci wrócić, ale piekarz tyle dobroci mu okazywał, że nie chciał go porzucić bez pewności przeobrażenia. Samolubstwo i zazdrość niejednego zamachu na uprowadzenie wiernego stworzenia stały się powodem. Tłumy cisnących się codziennie do piekarni ludzi podsycały zawiść innych piekarzy i przekupniów. To ten, to ów chciał gwałtem nieraz psa porwać, ale pies wył, szczekał i dzielnie się każdemu pokuszeniu tego rodzaju opierał.
Gdy pan jego zmiarkował grożące im obu niebezpieczeństwo, zaczął strzec go bardzo pilnie. Zwracał uwagę na każde jego podniesienie głosu i od wszelkiej napaści zawsze go obronił, bo wiedział, że mu prawie cały majątek zawdzięcza. Rozdział 4. Raz przyszła staruszka jakaś, żądając chleba. Między kładzionymi pieniędzmi znalazł się też grosz fałszywy. Pies położył na nią łapę, odsunął go i spojrzał na kobietę, szukając w oczach jej potwierdzenia, że dobrze trafił. W oczach tych łzy litości zabłysły. Tak, masz słuszność, rzekła. To fałszywy grosz istotnie. Zmieniła go na inny. A tymczasem piekarz odszedł do swojego zajęcia, ponieważ w tej chwili innych kupujących nie było. Kobieta dała znak i cicho do psa szepnęła. Chodź ze mną, jeśli mi ufasz. Sidi Numan wyczytał już poprzednio w jej współczuciem załzawionych oczach, że go za psa nie uważa. Słowa te rozbudziły w nim nadzieję. Sposobniejszej chwili trudno było żądać. Ulica była pusta, pan jego wyszedł zajrzeć do pieca, zeskoczył więc jednym susem ze stołu i pobiegł za kobietą. Zaraz na rogu skręciła w inną ulicę. Z tej znowu w inną przeszła i tak ciągle wodziła dalej, a dalej, aż nareszcie stanęła przed małym, czyściutkim domkiem. Drzwi się otworzyły i pies chętnie wszedł na jej skinienie. W pokoju siedziała piękna dziewica, oblicze jej było pełne łagodności i dobroci. Stara, zbliżywszy się do niej z psem, rzekła: Przyprowadzam ci tu, córko, tego psa piekarskiego, co tyle w mieście narobił hałasu. Musisz mieć słuszność. Ja nabrałam przekonania, że czarodziejstwem jakim został zaklęty. Jakże ci się zdaje? Tak musi być niezawodnie, odrzekła dziewica. Zaraz się przekonasz o prawdzie swego przypuszczenia. Wzięła kubek z wodą, umoczyła w nim końce palców, prysnęła kilka kropli na psa i mówiła: Nieznane dwoiste stworzenie, czym byłeś dawniej, w to cię przemienię. Natychmiast Sidi Numan w dawnej swojej ludzkiej ukazał się postaci. Skoro tylko uczuł przeobrażenie, natychmiast do nóg dobrodziejki swojej się rzucił, kraj szaty jej całował, dziękując sercem wzruszonym. Opowiedział jej swoją historię, którą tymi słowami zakończył. Wybawiliście mnie z ciężkiej doli, za co wdzięczność moja będzie wieczną. Jestem na zawsze niewolnikiem waszym.
Dobry Sidi Numanie, odrzekła dziewica. Cieszę się, że mi się was uratować udało. Nie dziękujcie mi, proszę, bo doprawdy nie ma o czym mówić. Dawno już znałam żonę waszą, bośmy się wspólnie uczyły początków czarodziejskiej sztuki. Wcześniej zdradzała ona swoje złe skłonności i rozstałyśmy się, bośmy były sprzecznych wyobrażeń. Od tego czasu wiem, że zawarła przyjaźń z duchem ciemnym, gulem zwanym. A kto się z nim zadaje, zgubiony jest na zawsze. Złość jej będzie coraz bardziej wzrastała i nie potrafi nigdy na dobre swoje siły użyć. Nie dość więc, że czarodziejskie jej zaklęcie zdjęte zostało, musi ją jeszcze spotkać kara. Udała się do bocznego pokoju i wyszła z niego, niosąc flaszeczkę napełnioną wodą. Widziałam w czarodziejskim lusterku, rzekła, że Aminy nie ma teraz w domu, ale wkrótce ma powrócić. Udajże się spokojnie do domu twojego, gdzie cię służba powita serdecznie. Podaj pierwszą lepszą przyczynę tak długiej nieobecności i czekaj powrotu Aminy. Ukażesz się nagle, a ona będzie chciała uciekać. Wylejże na nią natychmiast tę wodę i wymów słowa. Wartość swoją własną sama znasz. Na co zasłużyłaś, to i masz. Sidi Numan pożegnał się natychmiast ze swoją dobrodziejką i z jej matką, tysięczne dzięki im składając, i po tak długiej nieobecności do domu czym prędzej powrócił. Służący niezmiernie się zdziwili i ucieszyli jego widokiem. Żona wasza nam mówiła, że dla załatwienia sprawy jakiejś wyszliście po obiedzie i ze smutkiem powrotu waszego wyczekiwała dotychczas. Fałszywa istota! Zawołał Sidi Numan. Więc jeszcze udawała zasmuconą. Czy wam i to opowiedziała, jak wypędzonego z domu psa zbiła okropnie? Tak, panie, odrzekł służący. Mówiła, że zostawiliście drzwi otwarte w pośpiechu i że wtedy wbiegł jakiś obcy pies. Cierpliwości, cierpliwości, zawołał Sidi Numan. A teraz zostawcie mnie samego. Służący do zwykłych rozeszli się zatrudnień, a Sidi Numan wyszedł na dziedziniec i ukrył się w kącie. Wkrótce Amina nadeszła. Gdy się do jego kącika zbliżyła, wybiegł szybko, chciała uciekać w przerażeniu, krzycząc głośno, lecz on wylał na nią wodę z flaszeczki, wołając tak, jak go nauczyła dziewica. Wartość swoją własną sama znasz. Na co zasłużyłaś, to i masz.
W tej chwili Amina w konia czarnego zmieniona została. Sidi Numan poprowadził ją do stajni, pomimo silnego oporu uzdę włożył i przywiązał do żłobu. Przedstawił jej potem, jak niecnie zachowywała się względem niego, jak obrzydliwie każdej nocy trupami się karmiła, wyrzucał jej, że zaprzyjaźniła się z jednym z najzłośliwszych duchów, a prawiąc jej te morały, ciągle ją tak mocno batem okładał, że aż mu ręka ze zmęczenia zdrętwiała. Rozdział 5. Od tego czasu codziennie Sidi Numan kazał sobie siodłać czarnego konia i jeździł na nim po rynku i ulicach Bagdadu. Wpijał mu ostrogi w ciało tak, że krople krwi cieknącej ślad drogi jego znaczyły i bił okrutnie nahajką. Widzowie grozą przejęci oczy odwracali ze wstrętem. Zdarzyło się raz, że Harun al-Raszyd, kalif Bagdadu z wielkim wezyrem i podkomorzym swoim szli za kupców przebrani przez rynek, na którym Sidi Numan właśnie konia swojego ujeżdżał, bijąc go kańczugiem i kalecząc ostrogami tak, że był cały okryty krwią i pianą. Wszyscy obecni groźnym szmerem wyrażali swoje oburzenie na okrucieństwo jeźdźca. Czemuż ten jeździec tak konia swojego morduje? Spytał kalif otaczających. Nikt jednak nie mógł mu zaspokajającej dać odpowiedzi. Nie znamy przyczyny tego, odrzekli. Od pewnego czasu codziennie tu przybywa i zawsze konia swojego z równym okłada okrucieństwem. Kalif rozdrażniony poszedł dalej. Nazajutrz wysłał kilku ludzi ze swojej straży na ten sam rynek i kazał Sidi Numanowi stawić się przed swoim tronem. Sidi Numan przerażony stanął przed władcą wiernych, który go zapytał: Jak ci na imię? Sidi Numan, odrzekł. Sidi Numanie, kalif się odezwał. Widziałem nieraz ujeżdżanego konia, niejednego sam ujeżdżałem w życiu, ale po raz pierwszy zdarzyło mi się widzieć, aby ktoś taki jak ty wczoraj biednemu zwierzęciu zadawał męczarnię. Lud oburzony jest na ciebie i gdybyś miał dość zimnej krwi, żeby na to zważać, byłbyś sobie musiał z tej ogólnej niechęci zdać sprawę. Ja sam miałem zamiar dać się poznać i tytułem władzy położyć koniec twojemu nadużyciu. Ale przypadkiem rzucone na twarz twoją spojrzenie wzbudziło we mnie przekonanie, że z natury nie musisz być okrutnym.
Czemuż przytłumiasz w sobie szlachetniejsze uczucia? Wyznaj prawdę. Sidi Numan pobladł ze strachu, rzucił się na ziemię i chciał przemówić, lecz pomieszanie odjęło mu władzę nad własnym językiem. Kalif odezwał się dobrotliwie, chcąc go ośmielić, i przyrzekł przebaczenie bez względu na winę, która w toku opowiadania ujawnić się miała. Ze zdumieniem pełnym oburzenia wysłuchał Harun al-Raszyd sprawozdania o tym, co zaszło między Sidi Numanem a żoną jego Aminą. Co prawda, rzekł, Amina zasłużyła na ponoszoną karę. Przypomnij sobie jednak z własnego doświadczenia, jak to okropnie mieć postać bezbronnego zwierzęcia. Zaprzestań więc tej srogiej pomsty. Kazałbym ci nawet żądać, aby czarodziejka, która ciebie oswobodziła, jej dawne ludzkie powróciła kształty. Ale wiem niestety, że nie ma nadziei poprawy dla takich zatwardziałych grzeszników. Niechajże pozostanie nadal koniem i w ten sposób przynajmniej innym szkodzić nie będzie. Młodzieniec odszedł i rozkaz kalifa wypełnił.